Kartę dla dnia na dzisiaj mamy świat. Czyli co? Nasz głupiec zakończył podróż, zatoczył całe koło. Um, co ta karta oznacza? Więc głupiec, głupiec, który jest zerową kartą w, w, w talii Tarota, skończył już swoją jedną wędrówkę. Przeszedł przez wszystkie etapy, przez wszystkie wielkie arkana i zakończył podróż. Um, co to oznacza? Karta Świat jest kartą, jest symbolem jak gdyby końca, osiągnięcia celu, który sobie zaplanowaliśmy. Symbolizuje oświecenie. I mimo tego, że my wracamy, na przykład ten dzień będzie jednym z naszych normalnych dni, w nas zaszły jakieś zmiany, jakieś oświecenie. My staliśmy się silniejsi, mądrzejsi, jakiś etap w naszym życiu się już zakończył. Um, zatoczyliśmy koło i, i znaleźliśmy się w, w, w punkcie wyjścia. Natomiast to już jest inna podróż. Będziemy zaczynać inną podróż. I mamy już swoje, zebraliśmy już swoje doświadczenia z jednego cyklu w naszym życiu i my przechodzimy teraz do następnego cyklu w naszym życiu. Co ta karta ogólnie oznacza? Spełnienie, satysfakcję, jakąś ewolucję, um, sukces. Po prostu sukces. Niektórzy mogli skończyć na przykład szkołę. Jeżeli chodzi o miłość, dobra relacja, zgoda w związku, spokojne życie, dobre kontakty, również z obcokrajowcami. E, ogólnie zadowolenie, spełnienie. E, jeżeli chodzi o pracę i finanse, sukces. Awans, podwyżka w pracy, jakieś zaszczyty, rozwój osobisty, um, jakieś nagrody. Jeżeli o zdrowie, jeżeli chodzi o problemy zdrowotne, nerwice, może być nałogowe palenie papierosów, depresja, różnego rodzaju fobie. Co może się wydarzyć? Osiągnięcie sukcesu dzisiaj, kochani, spełnienie marzeń, zrealizujemy nasze plany, e, zdoby, może zdobędziemy jakieś nagrody. Karta to oznacza osiągnięcie spokoju wewnętrznego, powodzenie we wszystkich sferach życia. <clears throat> Będzie to dzień pełen radości, przebudzenia, wszelkie sprawy będą się toczyły tak, jak to zostało zaplanowane. Osiągniemy wszystko, co zamierzaliśmy. Ogólnie sukcesy, to jest karta sukcesu. Także cieszcie się dzisiaj, cieszcie się dniem. Tutaj w Anglii jest piękna pogoda. Ja Was pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia do jutra z kartą dnia. Pa, pa, trzymajcie się, kochani.